Cześć! Przetestuję dzisiaj wiertnicę do ziemi firmy Dedra, model DED8809 z trzema wiertłami o średnicy 20, 15 i 10 cm. Wiertła mają długość roboczą około 60 cm. W zestawie mamy jeszcze butelkę do rozrabiania mieszanki paliwowej, narzędzia i instrukcję obsługi. Link do całego zestawu umieszczam pod filmem. Mamy tutaj silnik dwusuwowy o pojemności 52 cm3. Na tabliczce jest informacja, że ma moc 1,45 kW. Bak ma pojemność 1,25 litra i lejemy tutaj benzynę zmieszaną z olejem w stosunku 1 do 25. Zobaczę, jak wygląda filtr powietrza. Odkręcam ten motylek. Filtr jest gąbkowy. Należy pamiętać, żeby od czasu do czasu go wyczyścić. Tutaj mamy ssanie, dźwignia do góry, ssanie włączone. I na rękojeści jest włącznik i wyłącznik zapłonu. Odpalanie jak w kosie spalinowej, czyli wlewamy mieszankę, pompujemy tutaj kilka razy pompką, żeby paliwo doszło do gaźnika, włączamy ssanie, włącznik zapłonu w pozycji start i ciągniemy za szarpak. Jak odpali, to wyłączamy ssanie. Wiertło montuje się łatwo i szybko, czyli wsuwamy je tak, żeby pokryły się otwory. Wkładamy bolec i zabezpieczamy go zawleczką. Robię mieszankę 1 do 25. Na butelce jest podziałka, czyli tutaj dotąd wlewam pół litra benzyny i do tej kreseczki dolewam olej. Jest tutaj zaznaczone, że będzie to mieszanka 1 do 25. Przejdźmy teraz do testu. Powiercę najpierw wiertłem o najmniejszej średnicy 10 cm, potem 15 i później 20. Teren nie jest łatwy, bo jest tutaj dużo korzeni.
Ok, dziesiątką idzie całkiem nieźle. Teraz zmienię wiertło na 15 i rozkalibruję otwory. Mam wywiercone otwory na 15 cm, a teraz spróbuję wiertłem o średnicy 20 cm. Otwory zrobione, mimo że teren trudny, było tutaj dużo korzeni i tutaj te korzenie widać. Jak było trochę piasku w ziemi, to świder szedł lepiej. Gdy chcemy wiercić świdrem o średnicy 20 cm, to wiadomo, najlepiej zacząć sobie dziesiątką, później 15 i później dopiero 20. Ale ten otwór wierciłem od razu 20. No też można, ale trzeba mocno trzymać maszynę. Wiercenie wymaga jednak trochę siły, ale jak było widać, całkiem nieźle to idzie. Miałem sytuację, gdzie świder 15 zablokował mi się w ziemi i nie dało się go wyciągnąć. Później próbowałem go podkopać szpadlem, szpadel mi się złamał. I w takiej sytuacji najlepiej odpiąć świder od silnika i w to miejsce włożyć jakiś śrubokręt albo pręt i po prostu wykręcać go w lewą stronę i świder nam powinien wyjść. Myślę, że gdy teren będzie łatwiejszy, nie będzie korzeni albo będzie bardziej piaszczysty, to takie sytuacje nie będą się zdarzały. Żeby tego uniknąć, to najlepiej trochę przytrzymywać świder, tak żeby on się gwałtownie nie zatapiał w ziemię, żeby zdążył wyrzucać urobek. Ok, to by było wszystko. Przypomnę, że link do świdra będzie pod filmem. Dzięki za uwagę. Cześć!